I tak naprawdę w sumie nie wiem, od czego się tak naprawdę zaczęło. Czy od tego, że miałem to dwa latka, jak miałem dwa latka, czy od tego, że zapragnąłem tego. Jak już mówiłem, to nie jest takie proste. No i cóż, no i potem było wielka chęć podzielenia się tym ze światem. I nagle się okazuje, że to wcale nie było takie wyjątkowe, bo tysiące ludzi w całej Polsce mają to samo, a nawet lepsze ze sto razy i znacznie ciekawsze i bogatsze i w ogóle.
No właśnie.
No.
No to w związku z tym to O B to... <laughs> Nie, O B jest to y, sposób na wyjście z ciała fizycznego poprzez ciało astralne i są to tak zwane podróże astralne, w których, dzięki którym można zupełnie inaczej spojrzeć na życie, na świat, na otaczającą rzeczywistość.
Ciało astralne to jest to ciało, którym podróżujemy w, poza ciałem, prawda? I to jest takie ciało, które zostało stworzone na wzór ciała fizycznego. Czyli wszystkie doznania fizyczne poza ciałem, każdy zmysł podlega ciału astralnemu. To jest jakby swoisty pojazd, w którym możemy doświadczać świata astralnego i różnych tam e, tak by wydarzeń. Pewnego razu przebudziłem się o godzinie siódmej i postanowiłem, że znowu pójdę spać.
Mhm. No.
I leżałem twarzą na poduszce i zorientowałem się, że się duszę.
No.
Więc, więc postanowiłem się obrócić.
<laughs> No.
Obróciłem się na plecy.
Potrzeba była, no. Obro- obrócenia się, no.
Obr- obróciłem się na plecy, ale uświadomiłem sobie, że ja się dalej duszę.
No. <laughs>
Mówię, co jest grane.
Spoko, zajebiste wyjście, no.
Leżę, leżę, na, leżę na plecach, a ja się dalej duszę.
No.
Czuję poduszkę na twarzy.
Tak, tak, tak.
I uświadomiłem sobie, że jestem w paraliżu przysennym i że obróciłem się tym ciałem niefizycznym.
No. No.
E, I postanowiłem e, wyjść z ciała, bo słyszałem już o tej terminologii.
No.
E, najpierw podniosłem swoje ręce i te, te niefizyczne.
Te niefizyczne, nie? No. Jak wyglądały?
E, ja ich nie widziałem. Ja czułem, jakbym podnosił naprawdę e, realne ręce, ale te prawdziwe spoczywały na łóżku.
No. No.
I postanowiłem polecieć do kolegi, z którym się umówiłem, że zweryfikujemy sobie doświadczenie.
No, żeby był dowód.
Dowód, tak, bo na początku każdy, kto wchodzi, szuka takiego dowodu, jakiejś podstawy, prawda?
No, dowód. Tak.
Bo może się okazać, że to jest fałsz i tym podobne.
Mhm.
I kolega napisał na kartce pewne takie znaki, to nie było zdanie, tylko znaki.
No. No.
I wbiłem się do jego budynku, E, I wylądowałem w jego pokoju. I odczytałem e, tą kartkę i się okazało e, po obudzeniu, że faktycznie e, to, co przeczytałem w O B, było w rzeczywistości napisane przez niego. I w tym samym dniu okazało się, że szkoła, która leży obok e, mojego mieszkania, e, zaczęła się palić.
Na początku jak wyszedłem z ciała, to myślałem, że na przykład to rzeczywistość to jest kreowana przez kogoś innego, że wiesz, to była tak idealna rzeczywistość, że w ogóle myślałem, że to jest świat fizyczny. Kurde, wyszedłem z ciała, Jezu, faktycznie, pokój, tak, wszystko, wszystko, no nie wszystko się zgadza, bo widzę, że kurde, no jakieś stoi akwarium, a w rzeczywistości nie było tego akwarium, nie? Takie małe, wiesz, yy, cechy, yy, fragmenty się nie zgadzały.
Jest taka opcja, że ty chciałeś na przykład akwarium z rybkami i ty to stworzyłeś e, na telefonie?
No. Aspekt mnie stworzył, który na przykład wcześniej odbywał sen. Kurde. To jest tak, to jest obszar, który sam kreujesz, ale ty, który obserwujesz i też, które, i też on jest kreowany przez części ciebie, bo tak naprawdę nie jesteś tylko ciałem, tylko składasz się z części, jakby aspektów siebie. Zobacz, no w tej chwili jestem w ciele mężczyzny, a tak naprawdę nie, nie jestem tylko mężczyzną, są też również inne jakby cechy mnie, nie? Jest jakiś tam pierwiastek żeński, jest jakiś tam... Różne są aspekty mnie i tak, na tym pierwszym obszarze te aspekty we mnie podświadomie kreują ten świat snu. I to są ich światy. I te aspekty mnie, czyli ja, zaspokajam, równoważę i kreuję swoje potrzeby. To jest ktoś, kto cię tak rozumie, kto, ktoś cię tak... On cię kocha, ta, ta wyższa jaźń. Wchodzi do twojego świata, albo snu, nawet też w realu, tylko w realu musisz po prostu się głębiej zrelaksować, żeby się do niego dostroić. To jest jaźń, która wszystko po prostu wie, wszystko rozumie. U mnie to się ujawnia często jako wiatr zza pleców, wiatr zza pleców albo taki wielki gigant świetlisty, który mnie chwyta, chwyta. Albo za nadgarstek, albo gdzieś tutaj tak z tyłu jak chomika, nie? I z nim lecę. Jest niewidoczny, ale promieniuje takim fajnym, ciepłym światłem, jakby to światło ci mówiło: Jestem twoim takim brachem, takim przyjacielem, takim... On nie mówi tego ci, nie? Tylko takie ma wibracje. Takie, takie, no kurde, jakbyś go znał, nie wiem, tysiące lat. Jakby on wszystko wiedział. Aha, słuchaj Darek, chciałeś to zwiedzić, dobra, ja ci to pomo- ja, ja ci pomogę ci te, to doświadczyć, ja ci to ułatwię. On bez słów mówi, nie? To była taka miłość. Wiedziałem, że to jestem ja. Od razu wiedziałem, że to światło to jestem ja. Nie, no nie, ciężko to wyjaśnić. No słuchaj, no kurwa, język można sobie poła- połamać. Widziałem, że ta kula świetlna, która mnie tak ogrzewała, to byłem ja. Ale tak, ja jestem ten, który płacze i ten, który świeci. No wiesz, taki analityk, nie? Się włączył.